Hejka, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj już mamy środę, mamy szósty marzec i mamy późniejszą godzinę trochę. Ale tak, przyjechałem z korepetycji, też dzisiaj dzień mi szybko nawet. Mm, dostałem plusa z geografii i to tyle, więc fajnie. Mm, więc tak. I co, jutro mamy czwartek, jutro nic nie piszę, w piątek też nic nie piszę, więc tak, dzisiaj pisałem też z matematyki. Mm, I tak, czy coś jeszcze? Nie. I to wszystko, więc naprawdę fajnie. Mm. I tak, więc widzimy się już jutro. Więc fajnie. Hejka kochani, już mam książki i... Hejka kochani, ja już jestem no, przed, kor przed korkami. I teraz będę miał godzinę korepetycji, więc później do was się odezwę. Więc życzę wam miłego no, popołudnia. I ja kończę o siedemnastej czterdzieści.
Hejka kochani, już jestem po szkole, więc ja jednak kurtki nie zakładam, bo jest w miarę ciepło, ale tak.
Tak. Hejka, dziś już mamy czwartek i tak, mam godzinę siedemnastą pięćdziesiąt trzy. I skończyłem odrabiać lekcje, więc tak. Mm, też dzisiaj z, za tydzień z, e, z biologii będę pisał kartkówkę, więc tak. Mm, będę poprawiał też z matematyki sprawdzian, bo dostałem dwa. Mm, I to tyle. Jutro polskiego nie mam i za tydzień w piątek też nie mam. Więc fajnie, muszę się nauczyć wierszyka z niemieckiego, bo przez, mieliśmy, mam, w piątek był ten, no ten piątek, który jest, powinien być, no teraz powinniśmy mówić ten wierszyk, ale pan nie ma, więc mówimy pewnie w poniedziałek. Mm, więc tak. Ym, no i chyba to tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy.
Więc tak. Pokażę wam też takie notatki, które robiłem dzisiaj i ostatnio z biologii i z polskiego. Mamy na wydział i z tych tematów dwóch będzie kartkówka w czwartek. O tak wygląda, no i dzisiejsza lekcja. Więc tych dwóch będzie to trochę tak, wiecie, zrobiłem. I to tyle, jeśli chodzi o biologię. Dzisiaj z polskiego robiliśmy ten taki test. Więc tak. I to tyle. No. Chciałem zrobić jakoś ładniej, no ale wiecie, jak to wyszło. Więc tak to u mnie wygląda. Nie wiem, czy mówiłem, ale na przykład na korepetycjach z angielskiego za tydzień chciałbym na przykład zrobić fajny już taki arkusz egzaminacyjny. No, więc tak. Więc zobaczymy, jak to będzie i co. I tak. Więc nawet fajnie. Na pewno się cieszę, że za rok już piszę egzamin i odchodzę z tej szkoły, a trochę nie. Więc tak. No ale to w swoim czasie się dowiecie. Więc tak to u mnie wygląda. I jeszcze kwiecień ma jeszcze trzy miesiące i wolne. No i wtedy się zacznie trochę ciężej, bo egzaminy w maju, a chyba zakończenie roku będzie, jak będę pisał egzaminy chyba dwudziestego, ale nie jestem pewien. No ale tak. Jestem też ciekawy, co, jak poszła moja praca z polskiego. I chciałbym dostać yy, z biologii czwórkę, bo też na przykład można stworzyć yy, tam z, lit-, yy, z dodatkową ocenę, tam jak się zrobi albo stworka, albo pojazd. Mm, zaraz wam przeczytam. Tak naprawdę to nawet całkiem dobre oceny mam z historii. Mam tak dwa, pięć, cztery, dwa, pięć, dwójkę ze sprawdzianu z poprawy i pan dodał jako to nową ocenę. Chciałbym, żeby on mi ją usunął, nie wiem, czy usunie. No a dwójka to za pracę domową. No ale mam nawet tak pięć, cztery, pięć, dwa i bym dostał piątkę albo szóstkę ze sprawdzianu. To bym chciał na przykład no, piątkę albo szóstkę. Bym wolał szóstkę. Na przykład z biologii mam trzy, trzy. Za tą kartkówkę, która ma być, to muszę dostać no co najmniej cztery, może i więcej, nawet jak się uda.
Z chemii mam cztery, pięć. Jak mi się uda ze sprawdzianu piątkę, to może poprawię kart-, y, kartkówkę, albo jeszcze jakaś będzie, muszę dostać pięć, żeby mieć piątkę. Z fizyki mam cztery, bo to jest hydrostatyka. <clears throat> No i taka w miarę. No i tak. <clears throat> Z matematyki mam trzy, trzy. Tam angielski muszę poprawić, no i chcę tą czwórkę z biologii. Więc no, zobaczymy, jak to będzie. No i piątka z chemii musi być. Ale na przykład jak zrobię tą pracę dodatkową, to może czwórka wyjdzie. Jakbym dostał na przykład cztery czy piątkę, to może by wyszła. Muszę na przykład dostać za dwie kartkówki, czy sprawdzian cztery, pięć. No i za tego stworka pojazd. Yy, no i tak. Może wyjdzie. Hejka, mamy już piątek, mamy około dziewiątą dwadzieścia dwa, trzy. No i zaraz się wybieram do szkoły. Już dzisiaj mamy ósmego marca, więc tak. Mamy nawet bardzo ładną pogodę, więc chyba pójdę w samej bluzie do szkoły. Mm, założyłem sobie dżinsy, koszulkę, to jeszcze tą czarną bluzę założę.
No i tak.
I też wam dzisiaj pokażę bluzę, która do mnie przyszła, którą zamawiałem w grudniu. Więc trochę poczekałem. Nie w grudniu, e, w lutym. W lutym. Mm, więc czekałem tak marzec, początek marca, bo tam pisała, ja tego nie doczytałem. No, ale tak, więc widzimy się pewnie po szkole albo w trakcie, jak będę szedł do szkoły. Hejka, kochani, ja już jestem po szkole i jest, byłem u fryzjera przed chwilą. Więc już mam weekend, no i w samej bluzie, więc mega. Hejka, ja już jestem w domu, właśnie poszedłem sobie na spacer. I tak, więc tak to wygląda. Później będę odrabiał. No i tak na razie wolność czuję. I nie myślę o szkole, mam wolne weekend, więc życzę wam miłego weekendu. Dzisiaj nic nie dostałem. No, tak. Hejka, już jestem w domu i pokażę wam, co do mnie przyszła, czyli bluza. Kupiłem sobie bluzę i dopiero co do mnie przyszło, pokażę wam, po prostu ją może mm, zapnę. I tak chyba będzie.
Najlepiej. Czekajcie. O. Taka bluza. Więc tak. Sobie kupiłem i planuję kupić też sobie jeszcze jedną. Mam jeszcze jedną rzecz do kupienia. Ale tak. Mm, będę musiał podrabiać. Mm, więc tak to nie wygląda. Dzisiaj też jest Dzień Kobiet, więc dla nauczycieli y, dałem czekoladki. Mm, no i tak, takie info. Tak o. Ja chyba będę kończyć, więc widzimy się w kolejnym vlogu na moim kanale i możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i widzimy się w kolejnym filmie.